Poszukiwacze Zaginionej Arki, Blue Velvet czy Dawno temu w Ameryce. Plakaty m.in. takich filmów można oglądać w ramach najnowszej wystawy Dębickiego Muzeum.
Wychowałem się w tych czasach, także że no wszystko mi się <laughs> z czymś kojarzy.
Kocham kino, nie ukrywam. Te plakaty zawsze towarzyszą filmom i stąd moje zainteresowanie tą wystawą. Gratulacje dla organizatorów.
Piękny zbiór. Generalnie wszystko mi się podoba. To jest bardzo piękny zbiór. Ktoś włożył dużo pracy.
Świat sztuki filmowej zawitał do Muzeum Regionalnego. Wszystko za sprawą wystawy Pójdziesz ze mną do kina, plakat filmowy z kolekcji Tytusa Klepacza. Wśród eksponatów można znaleźć nie tylko dzieła polskiej szkoły plakatu, ale także fotosy, szkice, gazety czy oryginalny sprzęt używany kiedyś w dębickim kinie.
Wystawa prezentuje plakaty od lat 60., oczywiście wybrane, to jest bardzo kameralny wybór tych plakatów, ale to może właśnie po to, żeby pokazać różnorodność. Różnorodność i technik, i podejścia do plakatu, i przede wszystkim komunikacji, jaką plakat niósł ze sobą.
Inicjatorem wystawy jest Tytus Klepacz, dębiczanin mieszkający w Warszawie. Jego kolekcjonerska przygoda zaczęła się od plakatów Andrzeja Krajewskiego. W 2014 roku pod redakcją Tytusa Klepacza ukazał się album Moje okładki, zawierający okładki książek i czasopism zaprojektowanych przez artystę.
Zacząłem sobie zbierać plakaty, zanim to jeszcze było modne i zanim były horrendalnie drogie. No i po jakimś czasie się okazało, że większość tych plakatów, które posiadam, to są właśnie plakaty Andrzeja Krajewskiego. Nawiązałem z nim kontakt, rozmawialiśmy, on już wtedy mieszkał w Stanach Zjednoczonych. Zrobiłem dużą wystawę Andrzejowi, jego pierwszą tak naprawdę wystawę solową w Muzeum Plakatów w Wilanowie. I potem ten plakat ze mną został, wydałem album z okładkami Andrzeja Krajewskiego. No i od paru lat zastanawiałem się nad tym, projektowałem taki pomysł i ideę wystawy, żeby zrobić w moim rodzinnym mieście, w Dębicy, w myśl zasady nigdy nie mów cicho, kiedy mówisz, skąd pochodzisz.
Uczestnicy wernisażu mogli nabyć oryginalne plakaty wystawy. Odbyła się również projekcja filmu.